Mam nadzieję, że właśnie otwierają beczułki. Będą gotowe na czas świętowania naszego zwycięstwa.
Kapitanie, słyszałam o twoim niedawnym przybyciu. Cieszę się, widząc cię w dobrym zdrowiu.
Pomimo naszego zwycięstwa przynosimy niedobre wieści. Był tam czarny Garius. Dysponuje on mocami, które mogą dać wrogowi przewagę w bitwie. Garius potrafi ożywiać umarłych i zwiększać ich siłę. Ta moc sprawia, że nawet ich najsłabsi żołnierze stanowią dla nas zagrożenie.
Kości szkieletów mogą być wielkie, ale i tak będą się łamać, a gnijące ciała można przeszyć ostrzem. Ta rozmowa może jednak poczekać. Chodźcie, na pewno chcecie zaspokoić głód. Tej nocy odpocznij, a jutro rano omówimy wydarzenia dzisiejszego dnia.
Wybacz mi, ale do kolejnej bitwy pozostało już mało czasu i zastanawiałem się, czy mógłbym z tobą porozmawiać. Jest coś, co mnie ostatnio dręczy. Zastanawiałem się, czy moglibyśmy gdzieś spokojnie porozmawiać. Może na zamkowych murach moglibyśmy obserwować oddziały, a równocześnie nikt by nam nie przeszkadzał.
Tej nocy w powietrzu unosi się śmierć.
Jestem tu z tobą i niewiele może mnie dotknąć. Jest coś, o czym muszę ci powiedzieć, zanim rozpocznie się bitwa. Pragnę ci podziękować za wszystko, co ci zawdzięczam. Dzięki tobie jestem silniejszy. Odzyskałem wiarę, bo ujrzałem dobro w tym, że czuję coś do innej osoby. I chociaż jest ciemno, dla mnie promieniejesz. Nic nas nie pokona, kiedy jesteśmy razem, w tym lub w innym życiu. Pójdę za tobą. Mój miecz i moje serce są twoje. To nie ma znaczenia. Żywię do ciebie uczucie i jest ono czyste. Dla mnie to wszystko, za co warto walczyć. I to, jak sądzę, wystarczy, aby spokojnie przyjąć to, co nadejdzie.
I was checking the gates when Casavir stormed past me, looking like he drank one of Elaney's pungent draughts. Are you waiting for Casavir to come back? Because if that's your game, I'll leave.
I didn't come to talk about Casavir, you know. I came to ask you a question. Do you feel it too? Does it tug at you as strongly as it tugs at me? Do you want me in your bed right now? No questions, no regrets, and no posh words? I lied. I lied. I won't. I cannot. Besides, there's nowhere left to run. By the hells! If you don't stop this, it will be here. You do have spare laces? And, hmm, breeches? Yeah, small clothes as well?
A może od tych, którzy potrafią myśleć za siebie i rozpoznać tu prawdziwego wroga?
Bishop.
Spłaciłem swój dług, lordzie kapitanie. A najdziwniejsze jest to, że trochę mi przykro z tego powodu. Co do tego, prawie się ciebie trzymałem aż do samego końca. Jednak twój wuj... Trudno jest przejść nad tym do porządku dziennego, nawet... nawet pamiętając o wszystkich innych sprawach. Nie pozwolę sobie nałożyć więzów, nawet z powodu uczucia do kogoś. To po prostu nie w moim stylu. Najbardziej frustrująca rzecz? Myślałem, że znienawidzę cię równie łatwo jak Duncana, ale tak się nie stało. Widzisz, to właśnie jest powód, dla którego wszystko skończy się tak, a nie inaczej. Już nigdy nie pozwolę sobie na przywiązanie do nikogo i niczego.
Tak, jakoś wiedziałem, że to powiesz. Ale nie chodziło tylko o ciebie. Okazało się tylko, że jesteś najważniejszym elementem.
No dalej, Bishop. Nasz pan wkrótce tu przybędzie, a wtedy już nic nie będzie miało znaczenia.
Widzisz, Duncan ocalił mi życie. Znalazł mnie w pobliżu mojej płonącej wioski wśród laskańskich trupów. Rzecz w tym, że to ja spaliłem to miejsce i nie chciałem mieć żadnych świadków. A wtem zjawia się Duncan właśnie wtedy, gdy byłem ranny i ledwo przytomny i nie mogłem nic zrobić, by go uciszyć. To wszystko naprawdę nic takiego. Po prostu spłacanie długów, które nigdy nie powinny zostać zaciągnięte. To była część ceremonii wprowadzenia do laskańskiego oddziału zabójców. Takiego, w jakim był kiedyś stary lord. To coś, co rozkazują zrobić każdemu nowemu rekrutowi, czy tego chce, czy nie. A ja nie miałem z tym problemu. Widzisz, w ramach inicjacji trzeba wyrżnąć jakąś wioskę Neverwinter. Postanowiłem upiec dwie pieczenie na jednym ogniu i wybrałem swoją własną. Widzisz, na każdy zachodni port, z którego wychodzi ktoś taki jak ty, ktoś tak wspaniały, przypada setka takich jak ja, którzy wybierają inną drogę. A moja wioska nie zasługiwała nawet na przetrwanie. Więc kiedy rozkazali mi zniszczyć jakąś osadę, uznałem to za okazję do zabicia paru Laskańczyków i zlikwidowania miejsca, które uczyniło mnie tym wspaniałym, odważnym mężczyzną, którego widzisz przed sobą. A wszystko w ramach szczęśliwego wypadku. Miałem zamiar spalić wioskę i zabić Laskańczyków, którzy mnie pilnowali. Lecz ci wieśniacy, durni głupcy, nie odeszli, kiedy im kazałem. Więc też zginęli. Rozpaliłem kilka ognisk wokół wioski i patrzyłem, jak płonęli niczym owce zamknięte w zagrodzie. Mówiłem im, żeby odeszli, żeby uciekli, lecz nie chcieli opuścić swoich chałup, zwłaszcza gdy ja im kazałem. Zasłużyli na śmierć u boku Laskańczyków. Trafiło mnie kilka strzał, odniosłem parę ran i szczerze mówiąc nie sądziłem, że w ogóle wyjdę z tego żywy. Byłem zbyt słaby, by oddawać ciosy, ale pierwszy raz czułem, że opadają ze mnie łańcuchy.
Wreszcie poczułem smak wolności. Lecz wtedy zjawił się Duncan, na sam koniec, związując mnie z tym miejscem, z Laskanem, nakładając mi pęta przeszłości. Uratował mi życie, a potem powiedział tym swoim durnym, żartobliwym głosem, że jestem jego dłużnikiem. Wiedziałem, co ma na myśli, po prostu mnie szantażował, a potem kazał mi spłacić ten dług, pomagając tobie. Musiałem to zrobić, bo inaczej powiedziałby wszystkim, że byłem pod wioską i Laskańczycy zaczęliby mnie szukać. Nie lubię takich zobowiązań, ani takich jak ty.
You betrayed her in every way a man can betray a woman. I'll make you answer for it.
You should be grateful that I did what I did. It dresses up your anger into something more suitable for a paladin's palate than a base rivalry over a woman.
The rivalry does not fuel my feelings the way it fuels yours.
What would you know about feelings, Iron Stump? I love you, Captain. I understood it while watching Garius' forces flood the gate and waiting for a trumpet to scream your death. Waiting and waiting and waiting. I thought I hated you because you just wouldn't die and end that horrible waiting. But I was wrong. So I came here, savoring how you'd eventually enter and see me, call me a miserable wretch, and all the rest. But I've never had the strength to kill you. What do you want me to do? I can't backstab my current masters. They don't trust as easily as you do. And your loyal followers will cut me to shreds if I change sides now. If you expected deeds of valor, well, my apologies.
I hope you see him now for the craven creature he is, not as a tragic soul.
Jeśli mnie opuścisz, zginiesz, Bishop. Przyjdę po ciebie, gdy tu skończę.
Gariusie, jeśli tu zostaniesz, zginiesz.